Witam w poniedziałek. Gdzie jedziemy? Jedziemy oddać tego skutera, cośmy przywieźli go w zeszłym tygodniu, czyli tego, tą Yamahę. Yamaszka wraca do właściciela. Dlaczego? E, okazało się, że jest urwany korbowód. E, no jak to w Yamaszce, duży koszt naprawy. Klient się najpierw się zdecydował, a za piętnaście minut powiedział, że jednak nie, no bo duży koszt. W sumie to go rozumiem i się nie dziwię. Tym bardziej, że jest tam młody chłopak, który ma coś się tam uczyć, naprawiać, także być może on sobie to zrobi. No trzeba cały silnik wyremontować. Także lecimy pod, pod Kędzierzyn-Koźle. Na powrocie lecimy, lecimy do Gogolina i ładujemy tam skutera. No i lecimy albo na dom, albo na firmę. Zobaczymy, która będzie godzina, jak, jak nam wyjdzie czas. Teraz jest siedemnasta czterdzieści siedem, osiem, jakoś tak. E, będziemy tam gdzieś mniej więcej na dziewiętnastą. dziewiętnastą z haczykiem. Po drodze jeszcze musimy się zalać. Wziąć diabła chyba. Zobaczę. No i coś zjeść. A właśnie, najważniejsze, żeby coś zjeść. Pędzimy. osiemnasta pięćdziesiąt sześć. Yy, Diabeł jest, jak widzicie. Jesteśmy po tankowaniu. Zalałem trzydzieści pięć litrów do samochodu, pięć litrów do zbiornika. No i tak mi teraz pokazuje. Sądzę, że jest trafiony wskaźnik paliwa. Hmm. Według mnie powinno być więcej niż pół. Do celu nam zostało sześćdziesiąt, niecałe, czterdzieści sześć kilometrów. czterdzieści sześć kilometrów będziemy mniej więcej na dziewiętnastą trzydzieści. Także, no co, opuszczamy Opole i pedałujemy dalej. Już nie muszę wymyślać stojaków na kubki, znalazłem, jest, trzyma dobrze, przetestowany. Do rozładunku zostało nam jakieś cztery kilometry. Jest teraz godzina dziewiętnasta trzydzieści sześć, z tego co widzę. Yy, Mam nadzieję tam na szybki rozładunek. Znaczy, rozładunek na pewno będzie szybki, tylko pan będzie chciał na pewno dyskutować, co dalej z tym skuterem on ma robić.
Bo jest, jest pęknięty korbowód na stopie korbowodu, czyli tu przy wale. No, nie jest to do uratowania, trzeba wymienić cały wał, także no przykro mi bardzo. Odzywam się po, po rozładunku. dziewiętnasta pięćdziesiąt cztery. Szybko poszło w przyjaznej atmosferze. Do załadunku dwadzieścia jeden minut i dziewiętnaście kilometrów. Lecimy w sumie z powrotem w stronę, w stronę domu. E, tam będziemy brać Aprilę jakąś dwuletnią chyba, czy jakoś tak. Dobra, ktoś dzwoni. No i niecałą minutę później Adaś robi oberka. A dlaczego? Przez to zapomniałem kluczyka oddać. Muszę się wrócić. Chciałem wam powiedzieć jeszcze, że z tym kluczykiem to już jak ten skuter odbierałem, to już upadł mi ten kluczyk pod fotel. Już się zastanawiałem, gdzie by tu go znaleźć. Albo że mi nie dali, albo że już zgubiłem. No i rzeczywiście zgubiłem, ale znalazłem. A teraz muszę wrócić dwa kilometry z kluczykiem. Kluczyki oddałem. Jest teraz dziewiętnasta dziewiętnaście. Do celu zostało nam pięć i pół kilometra. I jedziemy takimi jakimiś opłotkami. No ktoś samochód zgubił. Nie wiem, gdzie ta Kaśka nas prowadzi. No zobaczymy, czy trafimy, czy nie. Czy będziemy wracać. W każdym razie za siedem minut powinniśmy być na miejscu. Po April. Dobra, dwudziesta dwadzieścia, dwudziesta pięćdziesiąt dwa, jak widać. Wskaźnik dalej pokazuje, co chce. Załadowane. Jest z tyłu. Aprilia dwa dwudziesty drugi rok. Świeci yy, czek. Zobaczymy, co tam się wydarzyło. Do domu dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Czasu nie wyświetla, bo jesteśmy na polnej drodze. Hmm. Tankować nie będziemy. Teoretycznie mamy. Patrzyłem na podwórku u gościa, plamy nie ma z, z mojego paliwa. To super. No i co? No, pędzimy. Pędzimy do domu.
Adaś się odzywa sprzed, sprzed Namysłowa. Wczoraj nie nagrałem wam e, e, dojazdu samego, po prostu zapomniałem. Dzisiaj jest teraz siódma rano, pokażę wam, jak wygląda ładunek. Tak ta Aprilla wygląda. Praktycznie nowy sprzęt. Poznaczone jeszcze przebieg dwadzieścia kilometrów. Jadę to rozładować na warsztat. Będziemy, będziemy naprawiać. Nowy, a już coś było. Tutaj też. Hmm. No, zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Oficer w środku. Tyle od nas. Oficjalnie trzeba zacząć wtorek. Witam. Rano byłem to nagrywka ze skutra. Teraz jest godzina siedemnasta trzydzieści dziewięć. Jak widać, wskaźnik dalej nie wiem, co pokazuje od paliwa. Gdzie lecimy dzisiaj? Lecimy do Wrocławia, w sumie do centrum, dlatego też mi się tak nie bardzo spieszyło. E, mamy tam siedemdziesiąt dwa kilometry. Teoretycznie będziemy za godzinę. Też mi się w to nie chce wierzyć. Myślę, że będziemy na dziewiętnastą we Wrocławiu. Odbieramy Aprillę. To już będzie trzecia Aprilla na, na firmie. E, przemieszczamy się, przemieszczamy się w stronę domu i odbieramy skuter T G B. I to są te dwa zaległe tematy, które tam miałem załatwić kiedyś. W sobotę, co odwoziłem tego czopra. Dzisiaj jadę, jadę, jestem poumawiany. Mam nadzieję, że się uda. No co, jadę S osiem i odzywam się z Wrocławia. Krążę, krążę, jednokierunkowa tu zamknięta, ale już wiem, wiem gdzie jechać, bo, bo się dzwoniłem. To mam jeszcze tylko kawałek. dziewiętnasta dwadzieścia siedem załadowane. Do następnego celu mamy siedem i pół kilometra, piętnaście minut jazdy. Na szczęście już w stronę domu. Yy...
Właściciel tego, tego pojazdu, myślałem, że obcokrajowiec, bo z takim dziwnym akcentem, łamaną polszczyzną się okazało, że gość z wadą wymowy. Ale taki, taki w porządku. Póki co, nie? Teraz to już Adaś wie, gdzie jest. Także możemy, możemy pedałować. A, tak wygląda sprzęcior. Niby duży cross, a pięćdziesiątka. O, tu chyba ta plaża we Wrocławiu. Dobra. Jedziemy. dwudziesta jeden. Widać, widać. Załadowane. pięćdziesiąt dwie minuty do domu i sześćdziesiąt kilometrów.
Metrach. Skręć w lewo.
Przepuścimy panią. Drugi stoi. Już dwa przyjaciele stoją. Stanę gdzieś po drodze, to pokażę wam, jak to wygląda.
Skręć w lewo.
Tu jak jechałem w tamtą, był znak ślepa ulica. Się zastanawiałem, czy Kaśka dobrze prowadzi, ale nie wiem, do czego ten znak był. Eee, jedziemy starą drogą na, na chatę.
dwustu metrach. Skręć w lewo.
Powinno pójść szybko.
Następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Co odzywam się z Namysłowa. Godzina dwudziesta pięćdziesiąt sześć. Dolatujemy już do, do Namysłowa. Zostało pięć minut i trzy i pół kilometra. Wtorek dobiegł końca. Wszystko się udało dzisiaj, planowo. A, zapomniałem. Poloneza trochę poodkurzałem, bo ta sierść normalnie z generała, tu z blondyna fruwa wszędzie. Na wtorek tyle. Nie wiem, jak to będzie wyglądać środa. Na pewno dogram wam te, te z tyłu, co jadą ze mną. Bo zostają, zostają na samochodzie po, po, pod sklepem. Yy, czyli jutro to nagram. To tam jest Aprilla i T G B. Yy, a czy jutro gdzieś będziemy jechać? Yy, nie wiem. Czas pokaże. Ktoś zadzwoni, to będziemy, to będziemy jechać. Nie zadzwoni, to nie będziemy jechać. Ale to, że tak powiem, dam jeszcze znać.
Następny dzień rano, chyba środa. Stanąłem na chwilę, bo w słońcu póki co jeszcze nie grzeje, ale oficer tam w środku, blondyn w środku siedzi. <clears throat> Co myśmy wczoraj przytachali z tego, z tego Wrocławia? Takie coś, Aprila z naklejkami z K T M A. Podobno nie jedzie. No i tego skutra to ja już dobrze znam. Znaczy ten model. To jest Across ee, T G B Across. Po to byliśmy we Wrocławiu. To co, jakbym nigdzie w tym tygodniu więcej nie jechał, to subki, lajki, komentujcie. A jak będę jechał, to oczywiście nagram. Jadę to zrzucić na warsztat. Czwartek. Czwarteczek. Miał być e, Syców. Oczywiście zrobiła się z Sycowa jakaś mieścina, mieścina yy, pod Sycowem. No jedź tam, gdzie ja chcę. Jedziemy po Yamaha X-Max. Za chwilę będę sobie nawigację ustawiał. W Dziadowej Kłodzie kręcimy w lewo, z tego co patrzyłem, i takimi opłotkami, dziurami, dziurami pędzimy, pędzimy do, do Yamahy X-Maxa. Oczywiście Yamaha z historią, ktoś tam już łapy wepchał, nie poradził sobie, no i my mamy przyjechać taką na wpół rozkręconą, na wpół rozkręconą wziąć. Jest teraz godzina, jest teraz godzina siedemnasta czterdzieści siedem, mniej więcej pół godziny taka trasa, nie trasa. dwadzieścia dziewięć kilometrów tam mamy, jak, jak zaglądałem na mapę, także no co, no, kręcimy kołami. Godzina osiemnasta trzydzieści cztery. Mamy załadowane i jedziemy w stronę domu. Znaczy nie wiem, czy do domu, czy przez warsztat. Przez warsztat będę miał jakieś dziesięć kilometrów dalej. Yy... No nie wiem, pomyślę. Taka krótka traska, dwadzieścia chyba dziewięć kilometrów w jedną stronę. Troszkę tam pobłądziłem. Znaczy adres był taki, wiecie, trzeba było wjeżdżać od, od drugiej strony, nie? Yy, zapomniał gość powiedzieć. Ogólnie byłem na firmie transportowej. Nie wiem, dwanaście czternaście busów, dwie ciężarówki. Yy, No tak, posępne miny. Nie chciałem dopytywać dokładnie, jak tam idzie. Widziałem po minach. Motor był załadowany na plandetce. Plandeka oczywiście nie odpaliła, bo mówi, że trochę stoi. Dlatego, dlatego też trochę zeszło. Subki, lajki, komentujcie, tak jakbym nie jechał, nie jechał w tym tygodniu gdzieś tam jeszcze. No nie wiem, żegnać się z wami, nie żegnać. Pożegnam się, no, no. Najwyżej zrobimy uaktualnienie gdzieś w piątek albo w sobotę. To tyle od Adasia. Komentujcie, pozdrawiam.